Siema, ja jestem trzeci, w dzisiejszym odcinku kolejny odcinek z Akinatora. Wiem, że bardzo ta seria wam się podoba, więc jeśli tutaj wbijecie na sam początek dużo łapek w górę, to wrzucę kolejny odcinek z tej serii, jeśli wejdzie do Brawl Stars kolejny zadymiarz. Więc wiecie, co robić, zostawcie pod tym odcinkiem taką łapeczkę w górę, będzie mi bardzo, bardzo miło i właśnie będzie kolejny odcinek z tej serii. Oraz słuchajcie, jeśli ktoś jest nowy, to zasubskrybujcie mój kanał najlepiej wraz z dzwoneczkiem, aby otrzymać powiadomienia o moich filmach. Oraz zapraszam was do opisu, bo tam macie moje wszystkie social media oraz tam znajdziecie również mój klub Brawl Stars, więc zajrzyjcie sobie do opisu tego filmu. No i myślę, że już nie ma co przedłużać i w sumie lecimy sobie do odgadywania przez Akinatora KIEŁKA. Okej, a więc pierwsze pytanie, czy twoja postać nagrywa na YouTube? Nie, Kiełek nie nagrywa na YouTube. Czy twoja postać naprawdę istniała? Nie, Kiełek naprawdę nie istniał. Czy twoja postać jest dziewczyną? Nie. Czy twoja postać nosi spodnie? I Kiełek, no nie nosi spodni, bo to jest robot. Czy twoja postać ma głowę zwierzęcia? Nie, ma on taką kartkę, więc to nie jest głowa zwierzęcia. W sumie to jest robot i on tak naprawdę nie ma głowy jakby. No nie wiem jakby to, no nie, na pewno to nie jest głowa zwierzęcia. Czy twoja postać chodzi na dwóch nogach? Tak, chodzi Kiełek na dwóch nogach. Czy twoja postać jest robotem? Tak, bardzo dobrze. Pochodzi z gry Brawl Stars? Tak. I uwaga, czy twoja postać ma związek z roślinami? Oczywiście, że tak. Czy twoja postać ma ponad 65 lat? Co to jest za pytanie? <laughs> Nie, Kiełek jest świeżutką postacią w Brawl Stars, więc nie. Czy twoja postać ma kolce? No ma on w środku tą różową kulkę z kolcami białymi, więc tak. Czy twoja postać jest członkiem legendarnego zespołu? Nie, nie jest to legenda, jest to mityczny zadymiarz, więc uwaga, 3, 4, ładuje się i uwaga, zobaczmy. Myślę o Kiełek, dokładnie, więc jak widzicie, Akinator bez problemu odgadł KIEŁKA. Więc no jak widzicie, bardzo łatwo Akinatorowi to poszło. No, więc Akinator jak najbardziej zna KIEŁKA. No i co, ja już się z wami żegnam w tym odcinku, bo już miałem odgadnąć KIEŁKA, w sensie Akinator miał odgadnąć KIEŁKA i odgadł, więc to już na tyle w dzisiejszym odcinku, więc jeśli pamiętajcie, jeśli chcecie kolejny odcinek z tej serii, to wbijajcie tutaj dużo łapeczek w górę. To jeśli wejdzie kolejny zadymiarz do Brawl Stars, to nagram o nim od razu taki odcinek z Akinatora, więc myślę, że naprawdę warto, bo wiem, że ta seria wam się podoba. No i ja już nie przedłużam tego odcinka, więc to by było na tyle. Trzymajcie się, no i cześć.